Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wygląda animacja ładowania w telefonie realme czternaście T. Animacja ładowania przy włączonym ekranie głównym wygląda w taki sposób, że pojawia nam się takie powiadomienie na dynamicznej wyspie, że telefon się ładuje. Za chwilę ono zniknie i mamy już tylko informację w prawym górnym rogu. Natomiast jeżeli wyłączymy nasz telefon i podłączymy go do ładowania, zobaczymy taką animację ładowania telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!